Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w odpowiedzi na Państwa sugestie w komentarzach postaram się odpowiedzieć na kilka pytań związanych z długiem publicznym. Co to jest, skąd to się wzięło, ile na ten temat tak naprawdę wiemy, kto za to odpowiada i kto będzie musiał to spłacić. Zapraszam. Informacje, jakimi się z Państwem dzisiaj podzielę, w głównej mierze pochodzą z portalu www.dlugpubliczny.org.pl. Gorąco zachęcam Was do poszperania na tej stronie, ponieważ jest tam mnóstwo ciekawych informacji, o których nie usłyszycie w mediach głównego przekazu. Obecny stan oficjalnego długu publicznego, który możecie zobaczyć na liczniku zamieszczonym w Warszawie, wynosi około 945 miliardów 968,5 miliona złotych. Stanowi to 57,8% PKB, a w przeliczeniu na każdego Polaka jest to kwota 25 441 zł. Co to jest tak naprawdę dług publiczny? Są to zobowiązania finansowe państwa zaciągnięte u osób prywatnych oraz różnego rodzaju instytucji, zarówno krajowych, jak i zagranicznych. Od samego przełomu w 1989 roku władza każdego roku wydaje więcej pieniędzy niż wpływa do budżetu. Przy okazji wykonując wiele operacji wątpliwych, przy których pieniądze po prostu rozpływają się w powietrzu. Każdy kolejny budżet jest uchwalany z deficytem, więc z założenia będziemy się zadłużać. Na początku lat 90. był w Sejmie pewien polityk, który zaproponował wpisanie do konstytucji zakazu uchwalania budżetu z deficytem. Gdy zapowiedział to z mównicy sejmowej, na sali rozległ się śmiech, posłowie pukali się w czoła, kręcąc głowami, a dzisiaj dobijamy do biliona długu. Prawdą jest, że dzięki temu ci posłowie, którzy wtedy popukali się w czoła, dzisiaj opływają w luksusy i nie muszą się niczym martwić. Ale jednak ktoś ten dług będzie musiał spłacić. Tym kimś jesteśmy my wszyscy. Obywatele, proszę Państwa. My, nasze dzieci, nasze wnuki i nasze prawnuki. Człowiekiem, który chciał zablokować ten proceder konstytucyjnie, był Janusz Korwin-Mikke. Tak, proszę Państwa, ten sam, którego media dzisiaj pokazują jako wariata. Gdyby wtedy posłowie go posłuchali, to dzisiaj nie byłoby problemu. Ale co tak naprawdę wiemy na temat długu publicznego? Wiemy tyle, ile tak naprawdę nam powiedzą, bądź tyle, ile wydedukują różnego rodzaju instytucje zajmujące się badaniem finansów publicznych. Jedną z takich instytucji jest na przykład Forum Obywatelskiego Rozwoju, która prowadzi portal, który już wcześniej wspomniałem. Myślicie Państwo, że oficjalny dług publiczny wyświetlany na liczniku w Warszawie to wszystko? Niestety nie. Jest jeszcze coś takiego jak ukryty dług publiczny, na który składają się ustawowe zobowiązania państwa do przyszłych wydatków. Wynosi on 3 biliony 69 miliardów 702,5 miliona złotych. Stanowi to aż 190,5% PKB, a na jednego mieszkańca przypada 82,5 tysiąca złotych. Jest to ponad trzykrotnie więcej od oficjalnego długu publicznego. Więc jeśli zliczymy te dwa razem, To każdy z nas ma na swoich barkach zobowiązanie przekraczające 100 tysięcy złotych. I to jest faktyczne becikowe, jakie od państwa polskiego otrzymuje każdy rodzący się w tej chwili Polak. Budowa kilometra autostrady w Polsce wynosi obecnie około 40 milionów złotych. Jest to kwota oczywiście zawyżona, bo przy okazji trzeba ukraść ile się da, no ale tyle kosztuje, więc tą kwotą się posłużę. Na dzień dzisiejszy w Polsce mamy 1224 kilometry autostrad. Za wartość długu oficjalnego można byłoby wybudować 23 650 kilometrów, a za długu ukrytego 76 740 kilometrów autostrad. Więc ponad 100 tysięcy kilometrów autostrad można by było za tą wartość w Polsce wybudować. Przeliczmy to również na szpitale. W tej chwili w Polsce szpitali jest 1819, łącznie oczywiście, szpitali państwowych oraz wszelkich prywatnych. Kwota budowy szpitala oraz jego wyposażenia to blisko 400 milionów złotych. No i znowu za tę kwotę moglibyśmy mieć ponad 10 tysięcy szpitali, a nie tak jak mamy w tej chwili 1819. Teraz jak już Państwo wiecie, jakiej rangi jest to problem, to skupmy się na tym, jakie będą tego konsekwencje. Po pierwsze, oficjalny dług publiczny dobił do progów ostrożnościowych. I to powinien być budzik dla władzy, że bankructwo jest już tuż, tuż. Co natomiast robi władza? Zawiesza próg ostrożnościowy i zadłuża nas dalej w najlepsze. Po drugie, pan minister Jacek Rostowski wraz z panem Donaldem Tuskiem postanowili zabrać 51,5% wszystkich środków zgromadzonych na kontach indywidualnych w funduszach emerytalnych Polaków. I przy ich pomocy chwilowo obniżyć oficjalne zadłużenie Polski, przez co odsuną w czasie konieczne reformy finansów publicznych, ale jednocześnie spowodują trwałe i niewspółmierny wzrost nieoficjalnego długu publicznego. A po trzecie, polskiej gospodarce grozi ogromne spowolnienie, ponieważ ciągle coraz bardziej się zadłużamy, a przez co najmniej najbliższych 20 lat liczba osób w wieku produkcyjnym będzie maleć. Efektem kombinacji ministra Rostowskiego i premiera Tuska przy wywłaszczeniu pieniędzy Polaków zgromadzonych w otwartych funduszach emerytalnych będzie tylko pozorna i chwilowa poprawa finansów publicznych. W rzeczywistości łączny dług publiczny wzrośnie, natomiast polska gospodarka zostanie spowolniona na wiele lat. No ale im przecież chodzi tylko o dotrwanie do końca kadencji. Nazywam się Piotr Najzer i nie boję się nazywać rzeczy po imieniu.